Dziś chcemy Wam zaprezentować replikę HK416 od Umarexu i VFC. Replika przychodzi w klasycznym dla Umarexu minimalistycznym kartonie. Wnętrze opakowania zabezpieczone jest specjalnie docinanymi kawałkami tektury, dzięki czemu nasz nowy nabytek nie obija się w trakcie transportu. Poza usztywnieniami znajdziemy w środku rzecz jasna samą replikę, standardową instrukcję oraz magazynek High o pojemności 320 kulek. Do magazynka dołączany jest specjalny kluczyk, który jest niezbędny do nakręcania go. Warto wspomnieć, że nie jest to kolejna typowa MK. Zewnętrzna konstrukcja repliki jest nieco inna od klasyki gatunku, co ma duże znaczenie dla grup rekonstruujących konkretne jednostki wojskowe. Warto dodać, że replika jest naprawdę solidnie i precyzyjnie wykonana, dzięki czemu trudno odróżnić ją od pierwowzoru. Dzięki temu, że jest krótka, idealnie nadaje się także do gry w pomieszczeniach. Zasięg oraz moc repliki umożliwiają jednak również efektywną rozgrywkę w lesie. Ponadto replika wyposażona jest w teleskopową kolbę, która pozwala na skokową regulację jej długości. Dzięki 4 stopniom wydłużenia można dostosować ją do swoich preferencji. Wygodne rozwiązanie zastosowano również w stopce kolby. Aby zdjąć osłonkę, trzeba ją obrócić o 90 stopni, co zapobiega jej zgubieniu przez samoistne zsunięcie lub przesunięcie. Wewnątrz znajduje się przewód zasilający replikę. Prowadnica kolby jest więc miejscem na wąską baterię typu duostick lub na pojedynczy stick. Najsłabszym elementem repliki jest mocowanie pasa nośnego. Metalowe zaczepy szybko je zniszczą, dlatego warto rozważyć wymianę pierścienia. Warto również wspomnieć, że replika posiada pełne oszynowanie RIS wraz ze specjalnymi oznaczeniami, co pozwala na łatwe zapamiętanie ułożenia akcesoriów na szynach. W zestawie dostajemy również typowe dla sprzętu HK przyrządy celownicze, które można w łatwy sposób wyregulować lub zdemontować z szyny.
Jeśli chodzi o system hop-up, to umieszczony jest on w standardowym miejscu, czyli pod wyrzutnikiem łusek. Na koniec informacja dla ciekawskich. Karabin HK416 znajduje się na wyposażeniu wielu jednostek specjalnych na całym świecie. W Polsce używają go m.in. komandosi jednostek takich jak Grom, JWK, Agat czy NIL. Replika dzięki licznym i dokładnie odwzorowanym grawerom nadaje się idealnie do rekonstrukcji wyżej wymienionych jednostek specjalnych.